Miasto dzisiaj spokojniejsze. Czuję, że natura odpoczywa. Teraz właśnie czytałem artykuł, że we Włoszech efektem epidemii jest to, że natura się odradza. Natura sobie po prostu robi przerwę od nas. A jest ciepło, idzie wiosna, więc to napawa jakimś fajnym entuzjazmem, że można sobie siedzieć właśnie na balkonie, kontemplować, mówić, myśleć i tworzyć nowe scenariusze. Różne. Życiowe, te pisane, niepisane. Myśleć o tym, co się ma do zrobienia, co można zrobić, konstruktywnie myśląc. Tworzyć różne nowe kontenty, naświetlać piękne rzeźby na balkonie, w kamienicy. No dużo rzeczy można. To jest taki chyba czas na przemyślenie, żeby się uspokoić, żeby pomyśleć, żeby dokonać jakichś refleksji głębszych nad życiem być może. Tym, które było, tym, które będzie, jak będzie. Chociaż w sumie z drugiej strony mówią, żeby żyć teraz, tu i tym, co jest teraz. Właśnie się żyje. Siedzi się w domu, kręci się vlogi, <laughs> czyta się książki, ogląda filmy i tak dalej, i tak dalej. Ech, już na łeb dostaję. Jestem strasznie podekscytowany, bo pierwszy raz dla Was na kanale będę robił unboxing. Kupiłem to dzisiaj. Jest to coś wspaniałego. Nie wiem, co mam o tym powiedzieć, bo jest to rzecz, która jest bardzo często obecna w naszym życiu, w każdego życiu podejrzewam. Jest to coś, co sprawia radość każdemu człowiekowi i ja to dzisiaj mam. Nigdy wcześniej tego nie miałem, więc no, może nie będę już gadał, tylko <laughs> czekolada z orzechami i bakaliami. Magnes i orzechy, czyli praca mózgu. O kurwa, z rumem. Kurwa, z rumem kupiłem. O Jezu, jakie dobre.